Na dzień 8 października czekało wielu Polaków. Jedni z ciekawością, inni z nadzieją na zmiany. Jeszcze inni z myślą, aby najlepiej nic nie zmieniać. Fakt jest jednak taki, że wybory prezydenckie, jakie odbyły się w minioną niedzielę, są ważnym wydarzeniem dla każdego Polaka. Podobnie jak w skali kraju, również w gminie Wolsztyn największe poparcie zyskał obecny prezydent. Procentowo wyniki wyglądały następująco. Pierwsze miejsce Aleksander Kwaśniewski 66,32%. Drugie miejsce Andrzej Olechowski 13,04%. Trzecie Marian Krzaklewski 10,99%. Czwarte Jarosław Kalinowski 3,97%. Piąty Andrzej Lepper 1,84%. Szósty Janusz Korwin-Mikke 1,15%. Siódme Lech Wałęsa 0,77%. Ósme Dariusz Grabowski 0,32%. Dziewiąte Jan Łopuszański 0,31%. Dziesiąte Tadeusz Wilecki 0,17%. Jedenasty Piotr Ikonowicz 0,9%. Dwunasty Bogdan Pawłowski 0,8%. Łącznie głosowało 73,4% uprawnionych w 22 lokalach. Cisza wyborcza została zachowana, nie odnotowano także przypadków zakłócenia przebiegu wyborów.
Jeszcze ktoś tam jest? Ten pajączek jeszcze tam żyje?
Pokażcie, ile jest pusta urna.